Szczęść Boże! Witajcie! Witajcie z mroźnej Liepai, z mroźnej i śnieżnej Liepai. Dzisiaj będzie pierwszy odcinek, tematyczny odcinek. Będziemy mówić dzisiaj o roku świętego Józefa, bo jak wiemy, ósmego grudnia zeszłego roku rozpoczął się rok świętego Józefa. I za chwilę dowiemy się, dlaczego i co nam daje rok świętego Józefa. Zapraszam na czołówkę, a potem na spotkanie. Witajcie, witajcie, szczęść Boże! Szczęść Boże jeszcze raz. Witajcie serdecznie. Mam nadzieję, że spędzacie dobry, dobrze czas, że nie jest u Was tak zimno. U nas termometr wskazuje minus czternaście stopni, ale jest pięknie. Zimno, ale jest pięknie. Jak wiemy, papież Franciszek ogłosił, że ten rok, dwudziesty pierwszy, dwa tysiące dwudziesty pierwszy, będzie rokiem świętego Józefa. Dlaczego akurat ósmego grudnia ten rok się rozpoczął w zeszłym roku? Ponieważ właśnie ósmego grudnia mija sto pięćdziesiąt lat Od momentu, kiedy błogosławiony papież Pius dziewiąty ogłosił świętego Józefa patronem Kościoła katolickiego. Były to czasy bardzo trudne, ciężkie. Kościół był prześladowany. Dlatego papież Pius dziewiąty jako wsparcie na drodze wiary dał wierzącym świętego Józefa, aby do niego uciekali się o pomoc, aby patrzyli na niego jako tego, który również był prześladowany, który musiał uciekać. I teraz znowu mamy taki czas, trudny czas dla całego świata, ale również też dla Kościoła katolickiego, dla wierzących. I papież Franciszek, wspominając tę rocznicę, sto pięćdziesiątą rocznicę ogłoszenia świętego Józefa patronem Kościoła katolickiego, ogłosił również, że ten rok będzie rokiem świętego Józefa. Papież Franciszek tak bardzo zaprasza nas, abyśmy przez ten rok wpatrywali się w świętego Józefa, żebyśmy uczyli się jak on wsłuchiwać się w Słowo Boże, abyśmy uczyli się jak on zawierzać Panu Bogu w sytuacjach, które wydają się nawet beznadziejne. Papież Franciszek pragnie, aby wierni, patrząc na wzór świętego Józefa, uczyli się opierać swoje życie, codzienne życie, też pracę, codzienne troski na Panu Bogu. I Kościół w tym czasie, przez ten cały rok, pragnie podarować nam piękne dary. Pięć pięknych darów, pięć odpustów. Tylko teraz pytanie, co to jest odpust? Jak uczy nas katechizm, odpust jest to darowanie przed Bogiem kary doczesnej za grzechy, które zostały już odpuszczone. Ale mówiąc o odpustach, mówiąc w zasadzie o grzechu, trzeba pamiętać o podstawowej sprawie, że każdy grzech nosi ze sobą podwójny skutek. Grzech ciężki, śmiertelny, pozbawia nas komunii z Panem Bogiem, A przez to zamyka nam do szczęścia wiecznego. I każdy grzech, nawet grzech powszedni, powoduje w nas, ponadto powoduje w nas nieuporządkowanie przywiązanie się do różnych stworzeń, do różnych rzeczy. I właśnie to wymaga oczyszczenia. Albo tu na ziemi, albo już po śmierci, w stanie, który my nazywamy czyśćcem. I teraz te pięć, pięć darów, które nam Kościół w tym czasie e, chce podarować, chce nam udzielić. A, jeszcze bardzo ważna sprawa. Co trzeba zrobić, co trzeba uczynić, aby otrzymać odpust zupełny? Aby otrzymać odpust zupełny, należy odbyć spowiedź świętą, przyjąć komunię eucharystyczną, jak również pomodlić się w intencji zgodnej z intencją papieża. I oczywiście chyba najtrudniejszy warunek to jest oderwanie się od przywiązania do grzechu, do wszelkiego grzechu. A zatem teraz odpusty. Pierwszy odpust. Patrząc na świętego Józefa, możemy się uczyć gorliwego wsłuchiwania się w słowo, to co Pan Bóg chce nam powiedzieć. Dlatego pierwszy odpust będzie dotyczyć medytacji nad modlitwą pańską. Czyli ktoś, kto co najmniej pół godziny w ciągu dnia przemedytuje, przemyśli modlitwę pańską, będzie mógł otrzymać odpust zupełny. I druga rzecz związana z tym odpustem, jeśli ktoś odbędzie y, cały dzień skupienia, podczas którego będzie rozważane rozważanie o świętym Józefie, również będzie mógł otrzymać odpust zupełny. To jest pierwszy odpust. Drugi będzie dotyczył dzieł miłosierdzia. Święty Józef był człowiekiem sprawiedliwym. Tak o nim czytamy w Ewangelii. I teraz, co to znaczy być człowiekiem sprawiedliwym? To znaczy oddać komuś to, co jemu się należy. I patrząc właśnie na świętego Józefa, uczymy się tak właśnie czynić, być miłosiernymi wobec innych ludzi. Zatem, zatem ktoś, kto patrząc na świętego Józefa będzie spełniać uczynki miłosierdzia co do duszy i co do ciała, będzie mógł otrzymać odpust zupełny. Trzeci odpust związany jest z inną cnotą świętego Józefa. Odpust jest związany z jego troską o los świętej rodziny. Dlatego każdy, kto nabożnie będzie odmawiał różaniec święty w rodzinach, wspólnie w rodzinach albo pomiędzy narzeczonymi, otrzyma również odpust zupełny. Czwarty odpust związany z, z inną cechą świętego Józefa, z pracowitością. Wiemy, że święty Józef jest patronem pracujących, patronem rzemieślników. Dlatego ci wszyscy, którzy przez wstawiennictwo świętego Józefa będą modlić się za tych wszystkich, którzy stracili pracę, którzy szukają pracy, żeby tę pracę otrzymali, żeby otrzymali też godziwą zapłatę, otrzymają też również odpust zupełny. Jak również ci wszyscy, którzy całą swoją pracę, codzienne trudy, wysiłki będą oddawać, powierzać świętemu Józefowi, również będą mogli otrzymać odpust zupełny. I piąty jest związany z, z wydarzeniem, które miało miejsce, kiedy święty Józef wraz z Maryją i małym Jezusem musieli uciekać do Egiptu. Dlatego wszyscy ci, którzy będą modlić się litanią do świętego Józefa, albo będą śpiewać akatyst, albo jakąś część akatystu do świętego Józefa, będą modlić się za wszystkich prześladowanych z jakiegokolwiek powodu, szczególnie z powodu wiary, też otrzymają odpust zupełny. Dodatkowo Kościół nam proponuje jeszcze jeden odpust, Ci wszyscy, którzy będą odmawiać zatwierdzoną przez Kościół modlitwę do świętego Józefa dziewiętnastego marca czy pierwszego maja w dniu Najświętszej, w dniu, w dniu, w dniu Świętej Rodziny, czy też dziewiętnastego dnia każdego miesiąca, wszystkie środy, które są poświęcone właśnie świętemu Józefowi, też, też będą mogli otrzymać odpust zupełny. Zatem zapraszam serdecznie do głębszego zastanowienia się, przyjrzenia się świętemu Józefowi, jego cnotom, jego życiu. Takie, rodzi się takie pytanie, czy święty Józef, który żył dawno, dwa tysiące lat temu, czy może być on dla nas jakimś wzorem, którym, który jest żywym wzorem? Czy może być wzorem dla współczesnego mężczyzny, dla współczesnego męża i ojca? Dlatego zapraszam Was na trzy kolejne spotkania, rozważania o świętym Józefie, które są wzięte z litanii do świętego Józefa. Święty Józef jako najmężniejszy z mężczyzn, święty Józef jako najwierniejszy z mężów i święty Józef jako najtroskliwszy z ojców. Zapraszam serdecznie. A, jeszcze zapomniałam. Zapraszam serdecznie. A, jeszcze zapomniałam o bardzo ważnej sprawie. Słuchajcie, słuchajcie. Moi kochani, ogłaszam konkurs. Napiszcie w komentarzach, jaka była idea stworzenia właśnie takiej czołówki, jaką mamy na swoim kanale. Oczywiście, żeby odpowiedzieć na to pytanie, zapraszam jeszcze raz do obejrzenia pierwszego naszego odcinka, który był z okazji otwarcia naszego kanału. Tam jest nieco wyjaśnione, jest naprowadzenie na, na temat tej czołówki, która jest, którą zamieszczamy w, będziemy zamieszczać w każdym filmie. Oczywiście, jak jest konkurs, musi być również i nagroda.
A ponieważ jesteśmy nad samym morzem, mamy piętnaście minut pieszo do, do morza, dlatego jako mm, nagroda będzie świeca w kształcie statku. I to nie wszystko, bo ta świeca jest tutaj z bursztynem. O. Także zapraszam. Mamy na to, niech będzie, tydzień czasu. Kto najpra- najbardziej prawidłowo, najpełniej wyjaśni ideę naszej czołówki, to otrzyma właśnie i napisze o tym w komentarzach w naszym, na naszym kanale YouTubie, to rozlosowana będzie właśnie ta nagroda. Obiecuję, że na pewno ją wyślemy do Was. Jeszcze raz Wam dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że trochę zachęciłam Was do tego, żeby bardziej świadomie brać, przeżywać ten rok świętego Józefa, że zachęciłam Was również do oglądania następnych naszych filmików, rozważań o świętym Józefie. Zapraszam do, jeśli Wam się podobało, jeśli uważacie, że to, co dzisiaj usłyszeliście, jest potrzebne, że pomoże Wam troszeczkę w rozumieniu w roku świętego Józefa, dajcie nam łapkę. Oczywiście jesteśmy otwarte na Wasze komentarze, na Wasze pytania, no i oczywiście na, na rozwiązanie tego konkursu. Proszę, jeśli chcecie, uważacie, że jest, że warto, zasubskrybujcie nas i dajcie dzwoneczek, kiedy będzie jakiś nowy filmik, kiedy do Was zastukamy, bo będziemy chciały Wam coś powiedzieć, to ten dzwoneczek Wam da znać, że właśnie do Was pukamy. Życzę Wam, u nas jest wieczór, życzę Wam dobrej nocy, a może niektórym dobrego dnia. Trzymajcie się cieplutko, nie zmarznijcie. Szczęść Boże, z Bogiem!